Hej, hej. Witam Panią Sylwię, Pani Sylwia H. Z kropeczką na końcu. <laughs> Dzisiaj troszkę tak z doskoku, bo to, to, to za te darowizny to są czytania takie w ostatniej chwili, nieplanowane oczywiście. Także dzisiaj dla Pani Sylwii po raz kolejny światełko nadziei, światełko wdzięczności od serca dla serca. Czyli postaram się coś dobrego, miłego przekazać Pani Sylwii. I teraz już przechodzę do dzieła, czyli myślę, że dzisiaj zrobimy przesłanie anielskie, bo już dla Pani Sylwii robiłam y, czytanka najróżniejsze. Także sporo y, tu już zostało powiedziane, więc dzisiaj mam taką potrzebę przesłania anielskiego, przekazania takiej informacji bardzo budującej na poziomie duchowym. Myślę, że to będzie tutaj najistotniejsze. Sylwia H. Nazwisko dla mojej wiadomości oczywiście. Mhm. Sylwia, Sylwia, Sylwia. Co powinna usłyszeć budującego, wzmacniającego? Otóż i energia wybaczenia. Z jakiegoś powodu ten temat jest y, albo wciąż aktualny, albo po prostu będzie, będzie, będzie w tej naszej agendzie <laughs> do roku dwa tysiące trzydziestego. Wybaczenie. Anielska mądrość przypomina Ci, że wyzwania kierowane przez innych ludzi i nowe sytuacje są Ci zsyłane jako najważniejsi nauczyciele. Każdy człowiek jest nauczycielem. Także polecam też obejrzeć sobie Pani Sylwio filmik, który nagrałam ostatnio o relacjach, taka nowa seria relacje, o relacjach karmicznych tam mówię i jak ja to widzę z poziomu energetycznego. I tu dokładnie mamy podobną rzecz. Jak nie wybaczysz, tak długo będziesz nieść um, ze sobą pewien bagaż zniewolenia, zniewolenia. Wybaczenie sobie i innym. Jestem wolny, jestem wolna. Taka jest tu treść afirmacyjna.
I tu jest powiedziane w ten sposób. Wszyscy ludzie zsyłani są jako najważniejsi nauczyciele. Bez nich twoja dusza nie mogłaby się rozwijać. Musisz wyzbyć się poczucia krzywdy, urazy, złości. Gdy wybaczysz innym i samemu sobie, samej sobie, twoja karma zostaje oczyszczona. Doświadczasz miłości w swoim sercu i lekkości ducha. Poproś anioły o pomoc w uwolnieniu się od poczucia krzywdy, złości i winy. One zdejmą z ciebie ten ciężar. Jeśli kochasz bezwarunkowo, nie masz czego wybaczać. Po prostu. Jeśli kochasz bezwarunkowo, to ten temat przestaje być aktualny wybaczenia. Miłość jest dawaniem, więc otwórz swoje serce i obdzielaj innych miłością. No dobrze, to w takim razie zobaczymy, co tu ewentualnie trzeba wybaczyć jeszcze, jeszcze, dobrze? Co tutaj warto bądź trzeba wybaczyć? Sylwia, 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 Sylwia. <laughs> Przetasuję i już będziemy sprawdzać, co jest do odpuszczenia, co jest do wybaczenia. Mignęła mi instytucja w kapłanie, kwestie wiary związane z, być może z małżeństwem, być może z jakąś taką energią męską. Kapłan to często osoba byka bądź barana, być nie musi. Taka energia patriarchatu też, mocno taka patriarchalna energia męska, która w pewnym sensie uwiera. Może tutaj jest coś do przebaczenia. Zobaczymy, co Sylwia powinna odpuścić, wybaczyć, przebaczyć. To dziewiątka denarów w odwrocie. Ja myślę, że tutaj sobie jest najwięcej. W sobie jest najwięcej do przebaczenia i odpuszczenia. Dziewiątka denarów w odwrocie za bardzo siebie nie kocha. Dlaczego? W pozycji prostej tutaj siebie rozpieszczamy, dajemy sobie dużo miłości, żyjemy w taki piękny, nieinwazyjny sposób, w zgodzie z potrzebami, z naturą, w takim rytmie, rytmie, w takim pulsie tego istnienia. Natomiast tu co trzeba sobie, co trzeba wybaczyć? <laughs> Tak naprawdę niedostateczną miłość i niedostateczną ilość miłości, którą sobie dajemy. Za mało miłości sobie dajemy, bądź dawaliśmy kiedyś i dlatego byliśmy ofiarą różnych sytuacji.
Można sobie też na takim poziomie codziennym wybaczyć nic nie robienie, bo tu czasami tak się nic nie chce. Mamy takie dni też wolno płynące, kiedy nie ma jakichś spektakularnych działań, efektów i po prostu tak ma być, żeby odpocząć sobie, zrelaksować się i nie mieć o to do siebie pretensji, że po prostu mnie wolno, wolno mi, wolno mi żyć w takim wolniejszym rytmie. Generalnie tu w ogóle jest taka preferencja slow life, slow food, tak? Czyli wolno żyję, wolno się poruszam, um, odżywiam się też tak w takim tempie powolnym, to znaczy kompulsywnie nie przyjmuję, nie przyjmuję niczego tak naprawdę. Kompulsywnie się nie objadam, ani kompulsywnie nie przyjmuję żadnych innych doświadczeń. To jest troszeczkę też taka energia konsumpcyjna. Ja myślę, że też przestroga, żeby nie dać się skonsumować, czyli schrupać przez kogoś tam, kto miałby tutaj ochotę nagiąć fakty i spróbować wytrącić Sylwię z jakiejś takiej drabiny i hierarchii jej priorytetów. Czyli widzę tu taką sytuację, droga Sylwio, że może w Twoim otoczeniu być jakaś osoba, która z tej <laughs> drabinki Jakubowej chce Cię ściągnąć, bo Ty wspinasz się coraz wyżej po tej drabinie duchowej, a tu czasami jest taka tendencja i kogoś ściągania po prostu w dół. Może też przebaczyć tej osobie, że już kiedyś ściągała Cię w dół, próbowała doprowadzić do jakiegoś upadku, to tutaj wybaczamy. Mhm. Zobaczymy wobec tego, jak tu się odnaleźć w, tej, w tych swoich priorytetach. A generalnie to w ogóle nie? Jest to wybaczenie, jest energia priorytetów życiowych, czyli w najbliższych tygodniach, co ustalić sobie w tym takim układzie priorytetów na najwyżej, jako wartość nadrzędna. Co powinno być w najbliższych tygodniach Twoim priorytetem? Poproszę. A powinno być to to, czyli rycerz kielichów. Nie tylko wybaczanie, nie tylko pojednanie to, co tam wyszło wcześniej, ale tutaj dawanie od serca i przyjmowanie. Tu dajemy miłość i miłość, yy, i miłość otrzymujemy. Tu jest gotowość, tu trzeba być gotowym właśnie na, na przyjęcie i dawanie tej miłości. Czyli priorytetem powinno być Twoje szczęście, powinno być tutaj Więcej takiej energii wymiany, podróży, bądź po prostu kontaktów towarzyskich. Lekkość, tak? Duża taka lekkość. Tutaj przecież ten rycerz to wiesz, to on wyrusza w drogę, yy, pisze te sonety miłosne, wyśpiewuje je pod oknem niejednej pannie. On ma taką lekkość, on ma taką emocjonalną pewną płynność, to znaczy, że on się specjalnie do rzeczy i ludzi też nie przywiązuje, dlatego że on sobie daje możliwości manewru, wyboru, rozejrzenia się i rozpoznania różnych scenariuszy, czy tylko miłosno-emocjonalnych, nie tylko, w ogóle. To jest energia niezwykłej elastyczności, energia też kreacji artystycznych. Więc tej kreacji, żeby tak popływać, żeby otworzyć się na te transformacje emocjonalne, na poznawanie nowych ludzi i poszukać swojej wewnętrznej prawdy, bo tu poszukiwanie właśnie idzie w tym kierunku, tak? Mojej wewnętrznej prawdy. I to powinien być Twój priorytet. priorytet. Ja oczywiście doprecyzuję ten priorytet w rycerzu kielichów, co w tym kielichu powinno tu być niesione w świat, bo tu widzę, że jest taka energia poszukiwania prawdy i wychodzenia z tą prawdą. Czyli Sylwia ma też tu takie zadanie głoszenia swojej prawdy, bo ta Twoja prawda jest niezwykle szlachetna. A skoro tak, to uznajmy całkiem obiektywnie, że skoro głosisz inaczej, nosisz w sobie jakąś szlachetną prawdę, masz ją głosić, masz tym kielichem do ludzi wychodzić. Zobaczymy, co w tym kielichu prawdy, emocji i kreacji się konkretnie znajduje. A znajduje się to, czyli zasady, sprawiedliwość, czyli w tym kielichu, co powinno być niesione i rozprzestrzeniane w świecie. Obiektywność, tolerancja, masz świecić tą tolerancją, być przykładem tolerancji. Bezstronność, neutralność, może też taka ym, Twoja rola w świecie w najbliższych tygodniach mediatora, który próbuje zwyczajnie y, jakieś zapędy nietolerancji bądź agresji w ludziach hamować. Taką masz mieć energię tonizującą, bardzo neutralną, bardzo dyplomatyczną, taką niezwykle wyważoną. Decyzje w ogóle, które też będziesz podejmowała w najbliższych tygodniach, też powinny być zgodne z Twoimi zasadami wewnętrznymi, zasadami, które wyznajesz i bardzo takie wyważone. Wyważone to znaczy bardzo dyplomatyczne albo obiektywne. Liczy się tutaj analiza faktów, ocena, rozpoznanie wszystkich za i przeciw.
Generalnie takim hasłem przewodnim jest sprawiedliwość i równowaga. I w tym kielichu emocjonalnej transformacji właśnie to jest niesione, tak? Zasady, wiarygodność, uczciwość. To, to tutaj będzie najważniejsze i ma być najważniejsze. Dobrze, zobaczymy teraz z szamańskiej wyroczni, wyroczni snów. Na koniec przesłanie dla Sylwii. A ja sobie tu w myślach wypowiadam Twoje imię i nazwisko w całości, bo to oczywiście nie może być tutaj dla widzów osób niepożądanych czasami. Um, dobrze. Przesłanie dla Sylwii H. Jest takie, czyli mamy tutaj, co my tutaj mamy? Nieoznakowany szlak, oświecenie, nieoznakowany szlak, oświecenie, tak to wygląda. Ale czuję, że tu się spotykają dwie energie na tym nieoznakowanym szlaku tego oświecenia, na tej ścieżce. Mówiłam Ci, że wchodzisz na tę drabinę Jakubową coraz wyżej, właśnie kierując się swoimi wewnętrznymi zasadami. I tu nie ma żadnych znaków, tak? Albo jest ich mało. I troszeczkę jest takie błądzenie po omacku w ciemnościach, no ale wiadomo, im większa <laughs> ciemność, tym yy, światło jest bardziej widoczne. W tym oświeceniu mam wrażenie, że tutaj yy, nie jesteś sama, że jesteś elementem jakiejś grupy ludzi, grupy, całej takiej rodziny yy, duchowej. Tak to po prostu odczuwam. Zaraz odczytam tutaj yy, z przewodnika, co na ten temat tutaj autorka i autor mają tutaj do powiedzenia. Już, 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 zaraz, już jesteśmy coraz bliżej, a mamy tutaj bezprecedensowe doświadczenie odkryć i właśnie tego oświecenia. Jesteś wzywana, by wyruszyć w świętą podróż. I ta święta podróż to jest dokładnie podróż rycerza kielichów, pełnego wiary, nadziei i takiej energii podążania za swoimi marzeniami. Arturiańscy rycerze, no właśnie, to jest ten arturiański rycerz, wyruszający na poszukiwanie świętego Grala musieli upewnić się, że podążają nieoznakowanym szlakiem, którego nikt wcześniej nie przemierzył. Inaczej nie zdołaliby wypełnić swojej misji. Czyli jesteś takim rycerzem, który tutaj podąża za swoją misją, tak?
Ten rycerz tutaj szuka czego? Swojego świętego Graala. Szlak jest nieoznakowany. To jest taka energia, która mówi o tym, że aby znaleźć to, czego szukasz, ty też musisz wkroczyć w najmroczniejszy las swojej duszy, niezbadaną dotąd ścieżką. Mhm. I dalej, wypielęgnowane ścieżki przyniosą ci jedynie krótkotrwałą przyjemność na tu i teraz oraz wielkie cierpienie w przyszłości. Dlatego, uwaga, w tej podróży, w tym poszukiwaniu swojej prawdy, kiedy gdzieś gubią się te priorytety, gdzie ktoś może cię chcieć ściągnąć w dół, masz powiedziane zatrzymaj się. To też jest energia zatrzymania się przy tej odwróconej dziewiątce. Zatrzymaj się. Przecież ty już wiesz, że na końcu drogi, którą idziesz, nie czeka cię żadna nagroda. Tu faktycznie odwrócona dziewiątka denarów jest zaprzeczeniem jakiejś wielkiej nagrody czy wartości. Trwonisz tylko czas. Przystań, weź głęboki oddech i w swoim sercu poświęć się szlachetniejszemu przedsięwzięciu. Obiecaj sobie, że nie będziesz się oglądać na stare rozwiązania, które być może były skuteczne w przeszłości, ale nie teraz. Postępuj w nietypowy dla siebie sposób. Spróbuj tego, co ekstrawaganckie. To zaraz sprawdzimy, co to mo- mogłoby być. Spróbuj tego, co ekstrawaganckie. Utrzymaj swoją misję w tajemnicy w dodatku, ponieważ to nie czas, by mówić o głosie, który wezwał cię do ruszenia nieoznakowanym szlakiem. Czyli tak, głosisz tę swoją wewnętrzną prawdę, ale też nie od razu. Masz ją głosić, masz ją głosić, tyle tylko, że w tak zwanym swoim czasie. Chodzi o to, że ten czas dopiero nadejdzie. Nieoznakowany szlak może też być znakiem, że dokonałaś już wyboru, choć być może nie jesteś jeszcze gotowa, by to przyznać. Mhm. Pogódź się z tym, o czym w głębi duszy wiesz, że jest prawdziwe. Twoje serce już podjęło decyzję, a umysł pójdzie za nim. Pójdzie za nim. Nie zabieraj zbyt dużego bagażu, weź jedynie fundamentalne przekonania, które udowodniły, że można się na nich oprzeć w każdych okolicznościach. To są właśnie te fundamentalne przekonania, te twoje zasady, również moralne, prawda? To jest to. Zabierasz w drogę niewiele. Fundamentalne przekonania. Można się oprzeć na nich w każdych okoliczno- okolicznościach. Wszechświat cię osłania. Coś tu po drodze jest do wybaczenia. Yy, jakaś wyważona decyzja. Yy, dyplomacja też polega na tym, że przy wyznawaniu tej swojej wewnętrznej prawdy Nie wszystko dla wszystkich i trzeba ten, te swoje pięć minut wyczuć i to nadejdzie. Przyjdzie taki tutaj czas, masz tu powiedziane, kiedy, o ile nie dokonałaś jeszcze tego wyboru, przyjdzie taki czas, żeby ruszyć tym nieoznakowanym szlakiem, czyli niewiele w podróż zabierzesz, ale będziesz tutaj y, zmierzać y, do y, postępowania w jakiś ekstrawagancki sposób. Masz spróbować czegoś ekstrawaganckiego i to mnie tak y, bardzo zaintrygowało. Y, czym jest w Twoim przypadku ta ekstrawagancja? Więc oczywiście sprawdzamy, jakiej tutaj ekstrawagancji Sylwia powinna spróbować. Czym to ma być? Ano tym. Królowa denarów. Och, jakaż to ekstrawagancja. <laughs> Szczytem ekstrawagancji dla Ciebie, Sylwio, jest po prostu dobrze się poczuć we własnej skórze. Z czym chyba był jakiś problem, bo może tutaj do wybaczenia właśnie jest to, że za mało sobie dałam miłości. Dlaczego? Bo królowa denarów, tak prawdę mówiąc, ona jest mało ekstrawagancka, a tu jest dla Ciebie jakiś rodzaj ekstrawagancji w tym zawarty, żeby zadbać o siebie. Tu jest to trzecie oko pokazane, tak? Rozwój duchowy, ta wiedza, która pochodzi z przestrzeni niewidzialnych, pozazmysłowych. Królowa denarów jest osobą, która jest zadowolona z tego miejsca, w którym się znajduje, ze swojego życia, z miejsca. Ona tak naprawdę otacza się dostatkiem. Tu jest piękny dom, ogród, odchowane dzieci, często seniorka rodu, bądź taka osoba, która naprawdę osiągnęła to, czego chciała. I to pokazane jest w kategoriach ekstrawagancji, czyli żeby tu być dla siebie dobrą, być dla siebie kochającą. To jest mała cesarzowa. Ona jest też niezwykle kreatywna, niezwykle twórcza. Taka osoba, yy, która po prostu rozkwita. Stąd te kwiaty. Kobieta w pełnym rozkwicie i to zwykle jest kobieta starsza, ponieważ królowe to jest tak mniej więcej trzydzieści pięć wzwyż. Zwykle nawet więcej. Zwykle nawet więcej. Więc tu rzeczywiście rozpieszczamy siebie, dbamy o ten dobrobyt materialny, o, ten, o to swoje poletko eksperymentalne. I tu rzeczywiście mamy taką energię bardzo lojalną, rzetelną, prawdomówną, uczciwą, yy, ale blisko ziemi. Może tym szczytem ekstrawagancji w ogóle ma być bardzo takie głębokie uziemienie, bo ona jest mocno uziemiona, ale jednocześnie łączy te dwie sfery, niebo i ziemię, jak w górze, tak i w dole, na dole, bo mamy to trzecie oko, tak? Gdzie jest połączenie tej duszy ziemi z gwiezdną duszą, czyli tej powierzchni, tego twardego realu, gdzie mocno stoimy na ziemi, z tą przestrzenią niebiańską, tej naszej drabiny Jakubowej, po której się wspinasz. Znak jest, szlak jest nieoznakowany. Takie ekstrawaganckie oświecenie, oświecenie, które paradoksalnie odbywa się poprzez solidne uziemienie, czerpanie z ziemi, z natury. I to oświecenie też odbywa się na drodze wejścia w, tego, w, taki, taki, w, taki, w takiego ducha szamanizmu. Blisko natury, blisko ziemi. Tu są rośliny, zwierzęta. Tu jest oddech ziemi. Oddech ziemi. Tu rzeczywiście jest pokazany ten trygon panny, koziorożca i byka, dla których najważniejszą, taką właśnie najwyższą wartością, tym złotym gralem jest dobro wszystkiego, co żyje, dobro planety. I tam tego, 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 tego złotego grala y, szukamy poprzez tę energię ducha, nie gdzieś tam, w innych wymiarach, tylko tu na ziemi, konkretnie tu na ziemi. To wszystko z tymi pięknymi energiami zostawiam, nieoznakowanego szlaku. Troszkę może jeszcze będzie takiego błądzenia po omacku, ale jest dotarcie do celu. Jak najbardziej jest. Trzeba tylko pod uwagę wziąć to wybaczenie, bo każdy człowiek jest tu zesłany na twojej drodze jako najważniejszy nauczyciel. Mhm. Okej. Wybaczam sobie i innym, jestem wolny. Królowa denarów dokładnie tak się czuje. Czuje się wolna, choć często jest w rodzinie, jest matką, jest żoną, babcią, ale czuje się wolna. Wszystkiego dobrego, Sylwia, tej wolności właśnie Ci życzę. Pa!